Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, dwudziestego piątego lutego, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to szóstka buław, a więc takie, to jest karta zwycięstwa, o tym, o tej karcie tak się mówi, ale to jest też karta, o która przypomina, żeby mocno stać na ziemi. Zwycięstwo może nam czasami zawrócić w głowie, więc mm, dobrze jest o tym pamiętać. Jest to też przypomnienie, żeby akceptować siebie, swoje przekonania, swój sposób działania, swój sposób, swój sposób myślenia. Dobrze jest właśnie mieć porządne ugruntowanie, czyli stać twardo na ziemi, żeby nie, żeby nie popłynąć, żeby woda sodowa do głowy nie uderzyła. To jest również przypomnienie o tym, że być może nadszedł najwyższy czas, żeby dokończyć ten projekt, dopiąć ten projekt, do, doprowadzić go do końca. To osiąganie celu często jest satysfakcjonujące samo w sobie, dążenie do tego celu, ale zdanie sobie sprawy z tego, że został osiągnięty, że do, dobrnęliśmy do końca, właśnie wymaga świętowania, celebrowania. I jeszcze raz mocnego stania na ziemi, to jest też bardzo ważne. Ta karta generalnie przy, przynosi pomyślne wiadomości e, i, i dobre wieści. Czasami, <laughs> ja nie, nie lubię tego w ten sposób mówić, ale czasami rzeczywiście przynosi pomyślność w grach losowych również, więc to już zależy od nas samych. Natomiast to jest przede wszystkim karta sukcesu dzięki naszym staraniom, dzięki naszym, naszej wytężonej pracy, więc wykorzystajmy być może dzisiejszy dzień, żeby doprowadzić coś do końca, żeby dopiąć to na ostatni guzik, żeby zauważyć, że to coś zostało już właśnie ukończone, że doprowadzone do celu, zwieńczone sukcesem. W tej karcie też jest pewnego rodzaju cień, żeby nie działać po trupach, żeby nie, nie robić czegoś za wszelką cenę. To też nie o to chodzi, ale rzeczywiście czasami zapominamy o tym, żeby odnotować, że osiągnęliśmy sukces, żeby podziękować sobie za to, żeby cieszyć się tym. To warte, warte zauważenia. My jesteśmy w tarocie The Witch's Tarot. Zaraz ją tutaj, tą naszą kartę zwycięstwa wyostrzę. Piękna, piękna karta i rzeczywiście radosna, pokazująca, że możemy, że mamy szansę osiągnąć sukces. To jest karta zwycięstwa. Jeszcze raz przypominam, osiąg- która jakby symbolizuje osiągnięcia. Możemy zdobywać uznanie dzisiaj, będziemy otrzymywać być może komplementy.
To są, to, to jest sukces i uznanie, czy, czy wyrazy uznania, ale zdecydowanie po ciężkiej pracy. To nie jest tak, że to samo nam z nieba spadnie. I właśnie pracując nad tym, nad dokończeniem tego czegoś, nad czym pracujemy, um, daje nam też świadomość, że możemy tak naprawdę pokonać każdą przeszkodę. Ta karta również y, może nam przypominać troszeczkę to, co powiedziałam już wcześniej, tak żeby, żeby naprawdę mocno się trzymać, żeby twardo stać na ziemi, żeby nie, nie dać się y, porwać tej chwili. Znaczy generalnie dobrze jest się czasami dać porwać chwili, ale w tym przypadku, żeby, nie, żeby ta woda sodowa nam do głowy nie uderzyła. Um, Oczywiście czasami sytuacje czy czasy może mogą być ciężkie, ale jeżeli będziemy próbować, nie będziemy się poddawać, przejdziemy przez daną sytuację zwycięsko. To jest właśnie główne przesłanie tej karty. Zrealizuj to, co zamierzasz albo zamierzałaś. Dlatego, że ta właśnie obecna chwila zapowiada sukces, zapowiada doprowadzenie tego do końca i do sukcesu. Oczywiście warto jakby zdać sobie sprawę z tego, co tak naprawdę chcemy osiągnąć, tak? Czym dla, dla nas jest tak naprawdę zwycięstwo, bo to nie musi być zwycięstwo po, po jakiejś wieloletniej, bo to może być oczywiście po wieloletniej walce, zmaganiu się z czymś, ale to może być dosłownie jedna mała rzecz, którą też należy zauważyć. Często, jeszcze raz przypomnę, często zapominamy, żeby podziękować sobie, żeby pogratulować sobie, żeby cieszyć się osiągnięciem choćby małego sukcesu, czy dopięciem małego projektu. Dlatego dobrze jest poszukać w sobie odpowiedzi na te pytania, właśnie czego, co tak naprawdę chcę osiągnąć, czym dla nas jest tak naprawdę zwycięstwo, bo, bo to jest ważne i dzięki temu ten sukces, dzięki staraniom i cierpliwości, o którym wspomniałam wcześniej, będzie naprawdę bardziej radosny, bardziej zauważany, szczególnie przez nas samych również. Także to jest, to jest naprawdę bardzo, bardzo istotne. Tak naprawdę poza tym, że jest to karta zwycięstwa i sukcesu, jest to również karta przełomu, więc być może utknęliśmy w jakimś miejscu i dziś będzie można właśnie dokonać tego zwrotu akcji, dokonać tego przełomu. Um, I oczywiście może to być czasami szczęśliwy traf. Nie traktujmy tego tylko na zasadzie szczęśliwego trafu. To czasami może być ten właściwy moment, który wychwycimy i być może połączymy kilka elementów ze sobą. W taki sposób dzisiaj działajmy. Um, dzięki temu doprowadzimy do finału tego naszego przedsięwzięcia, nad którym pracujemy. I jeszcze raz zaznaczę i często o tym przypominam, bo my myślimy w kategoriach pewnie wow, to musi być jakiś wielki sukces, to może być naprawdę coś niewielkiego, coś małego, ale dla nas będzie znaczyło bardzo dużo. I skoncentrujmy się właśnie na takim działaniu. Mam nadzieję, że ta szóstka buław przyniesie nam dopięcie, do, doprowadzenie do końca naszych spraw, ale też cieszenie się z odniesienia sukcesu. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.